Dzień dobry, witam Was przy porannej brązowej albo tam czarnej Francji, jak kto woli. Dzisiaj postaram się mówić troszkę głośniej, bo podobno są problemy, podobno macie problemy z odsłuchiwaniem moich nagrań. Bardzo Was za to przepraszam, nie wiem, co się dzieje. Moje ustawienia telefonu nie dają mi żadnych możliwości sterowania tym czynnikiem i jedyne, co mogę, to mówić głośniej. Może zacząłem mówić troszkę ciszej, nie wiem. Dajcie znać, czy jest lepiej. Staram się mówić głośno, głośno, wyraźnie, najwyraźniej jak tylko potrafię, żeby nie seplenić, nie mamrotać coś, co czasem przerwę tylko tym łykiem kawy. Filiżanka została utrącona, zobaczcie, nie ma, jak to jest? Urwało się uszko temu misiu, coś takiego było, nie? No to właśnie w tej filiżance się urwało temu uszko i teraz jest filiżanka bez uszka. Tak to się dzieje, kiedy przedmioty ulegają destrukcji. Nic tutaj nie jest trwałe, wszyscy odchodzą, wszyscy umieramy, przedmioty się rozbijają, rozklejają, rozlatują, rozsypują, zamieniają w proch, w pył marny. I o tym puchu, pyle marnym uczy nas wiara, którą dozgonnie będziemy musieli wyznawać, czy się wam to podoba, czy się wam to nie podoba, jeżeli się w niej urodziliście. Mnie wydawało się, że bez tego, że z tej wiary da się wyrwać, da się odkleić, da się odczepić, nie bardzo to jest możliwe, widzę teraz. I zaraz wam o tym właśnie, zaraz mam nadzieję, skrótowo jakoś, a może nie skrótowo opowiem. Bo sprawa wróciła u mnie na wokandę w dniu wczorajszym, gdy uświadomiłem sobie, zacząłem sobie uświadamiać pewną kwestię wczoraj, a dotarło to do mnie dzisiaj mocniej i dzisiaj przy tej kawie zacząłem się rzewnie prawie rozklejać. I sobie myślę tak, a może wam o tym opowiem, bo po co wam mam wymyślać jakieś nie wiadomo skąd historyjki, skoro życie pełne jest takich ciekawych zwrotów, że można o nich opowiadać godzinami. A ja muszę się zmieścić w tych 17 czy tam 20 minutach, a może więcej, zobaczymy. No widzicie, zacząłem tak. Mam przed sobą tutaj życiorys Adama Marczyńskiego, malarza, polskiego przedstawiciela, tak oni nazywają to awangarda. Przez pewien czas po 60. latach, w latach 60. był nazywany przez taki krótki w sumie okres, a może nie krótki, musiałbym sprawdzić dokładnie, malarzem materii. Był związany z grupą krakowską i był skonfliktowany z Tadeuszem Kantorem. Podobno ten konflikt był dosyć mocny, dosyć taki wyrazisty. Panowie powiedzmy tak, nie przepadali za sobą. To jest dosyć ważne, dlatego że Tadeusz Kantor był przedstawicielem, nie był przedstawicielem, źle mówię, wróć, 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 nie był niczyim przedstawicielem. Był specyficzny. Był specyficzny i otaczali go ludzie jemu podobni. I my też otaczamy się wszyscy ludźmi sobie podobnymi. I jeżeli my się konfliktujemy z kimś, to zazwyczaj ta nasza grupa również jest, jeżeli jesteśmy jakimiś takimi przewodnikami stada, to konfliktujemy całą grupę z innymi podobnymi grupami, którzy sympatyzują z innymi osobnikami.
I tutaj tak się to działo, że mimo iż profesor Adam Marczyński, to był rocznik 1908, zmarł chyba w 80. latach, połowa lat 80. I co ciekawe, jak zacząłem sobie zerkać tutaj do jego życiorysu, to jest 1985 data śmierci i pochowany jest na cmentarzu, tym samym cmentarz salwatoriański, tam gdzie mój nauczyciel malarstwa, który męczył się ze mną, mam nadzieję, że się męczył, przez 5 lat. Także na tym samym cmentarzu spoczywają. Ale dlaczego dziś na tapetę tutaj mam wyciągniętego profesora Adama Marczyńskiego? Ja nie poznałem go nigdy osobiście, chociaż już wtedy żyłem w 85 roku, już miałem się całkiem nieźle. I w 85 roku już nawet bazgroliłem, już nawet malowałem, rysowałem, także nie było mi to obce. A już wam zaraz opowiem, dlaczego tak, skąd się wziął ten Adam Marczyński. Ano wziął się stąd, że w dniu wczorajszym wracaliśmy z żoną z tych naszych wojaży, rodzinnych wojaży na te kilka dni, gdzie wyjechaliśmy w okolice Zakopanego. I wyobraźcie sobie, no to musiałbym wrócić teraz historyjką, bo to się... Ale wy lubicie, jak ja tak wracam, jak ja tak skaczę z tematu. Pozornie, znaczy ten sam temat, tylko opowiadany z różnych linii czasowych. O, tak byśmy to mogli nazwać. Z różnych linii czasowych, ale jak wam to zacznę historycznie opowiadać, jak to się wszystko toczyło, to będzie nudne. I dla mnie też to będzie nudne. To chyba nie. Ktoś się dobija do mnie tutaj, widzę na podglądzie. Zacznę inaczej. Zmienimy koncepcję. Widzieliście u mnie obrazy, które... O, zacznę od tego. Widzicie to? To jest ten obraz, nad którym pracuję. Teraz wam może będzie lepiej. O, teraz lepiej. Wskazałem go i to jest obraz, który jest jeszcze... Nie dotknęła go farba. To jest dopiero płaszczyzna, na której będzie nałożona dopiero farba. I zobaczcie, co tutaj jest. Są takie kule wirowe, które są chropowate. One są takie jak wypalone. One są, no to widzicie sami, czujecie to, nie? Takie coś dziwnego. I te dziwności towarzyszą moim obrazom od chyba 2 lat, odkąd zacząłem praktycznie malować. Ja się zastanawiałem, skąd u mnie ta kula, która się pojawia, która, czy to są może gdzieś się te szare kule u mnie w głowie, wiecie, obracają, te, które kiedyś tam widziałem i fotografowałem. Otóż nie. Rozwiązanie przyszło w dniu wczorajszym. Wczoraj, gdy w moje ręce trafił pewien przedmiot, zrozumiałem, skąd się u mnie bierze ta kula z tym wirem.
Skąd bierze się ten element kosmologii czy kosmogonii, jakby tam zwał, w tej mojej pracy twórczej? Z przeszłości. Z przeszłości. Z czasu, gdy byłem dzieckiem, gdzie wpajano mi katolicyzm, gdzie wpajano mi jedynie słuszną postawę życiową, współczującego postawę katolika. Współczujący katolik, który współczuje całemu światu i chce cały świat uratować, bo powinien każdy katolik ratować świat i powinien nawracać na jedynie słuszną, jedyną drogę. Jak apostołowie, bo to jest apostolstwo. Apostolstwo, które jest wryte, wpisane w chrześcijaństwo. A po co to jest? No, apostolstwo jest po to, żeby nikt o tym katolicyzmie po prostu z czasem nie zapomniał. Bo gdy katolicy umarliby, nie mieliby swoich następców. <clears throat> Więc muszą apostołować. Do sedna. W moich obrazach widzicie nieraz ten element, który tu się pojawia jako... Potem się źle rysuje, może to tak, ale mniej więcej. I widzicie, że często rysuję orbity. Rysuję, może wyobraźcie sobie orbitę taką, że coś tu, jakiś obiekt następny leci. Pokazuję Wam na moich rysunkach. Ja celowo wziąłem dzisiaj styropian, żeby on był matowy, żebyście tutaj widzieli to. Pokazuję Wam, że to na przykład leci, tutaj jakieś ciało spada, tego typu rysunki. A ten rysunek jest rysunkiem specjalnym, specjalnym dla Was, żebyście zrozumieli to, co do mnie dotarło wczoraj. Ten rysunek. Zaraz. O. Wyobraźcie go sobie i wyobraźcie go sobie, że tu jest jakiś element spadający na to ciało. Dobra, wystarczy. Teraz jakbym jeszcze zrobił tak. To są moje rysunki. Wszystko tyczy się tego czegoś. Celowo zrobiłem tutaj taką odskocznię, żebyście zaraz zrozumieli. Dobra. Wczoraj zostałem, wracając z tych naszych wojaży, zostaliśmy zaproszeni przez przesympatyczną osobę, którą poznałem dzięki moim nagraniom o Ojcu Pio. I potem dzięki moim tutaj dalszym opowieściom związanym z malarstwem i tak dalej, poznaliśmy się najpierw mailowo. Pani mieszka we Francji. Pani mieszka we Francji, jest troszeczkę ode mnie starsza. Okazało się, że pani jest Co pewien czas przylatuje do Polski, przybywa do Polski i mieszka w Zakopanem. Pani pochodzi z Zakopanego, ale jej przodkowie pochodzą z innych rejonów. Jej tato był fotografem zakopiańskim, bardzo znana i ceniona postać. Między innymi pokażę Wam, tu są książka, to jest jedna z książek, gdzie fotografie taty tej pani, w sumie pani Krystyny, bo ja będę mówił tutaj nazwiskami i imionami, a co wy myślicie? Tu jest na przykład zdjęcie Andrzej Marusarz podczas roku 1939 w Zakopanem. Fotografia pan Roman Serafin. To jest zdjęcie pana Marusarza. I tych zdjęć pana Serafina jest więcej. Otóż Krysia Serafin właśnie jest córką pana Romana. Krysia ma dwuczłonowe nazwisko, bo jeden człon jest francuski, drugi jest wyniesiony z domu, czyli z nazwisko Serafin. Wczoraj dostałem ten jeden tom, tutaj drugi ten tom, to są te książki ze zdjęciami pana Romana, nieżyjącego już od 92 roku, fotografa zakopiańskiego. Jego negatywy, jego zdjęcia są w muzeum i będą teraz szerzej nawet znane, dlatego że Muzeum Zakopiańskie przejęło spuściznę po panu Romanie. I Krysia właśnie wydała już ostatnie, prawie ostatnie rzeczy do muzeum związane z fotografią z czasów jeszcze przedwojennych, powojennych już i chyba przedwojennych też. I co to ma do mnie? No właśnie wam, wyobraźcie sobie, wracamy wczoraj z tych naszych wojaży, jestem zaproszony przez Krysię do Zakopanego, więc zahaczyliśmy o Krysię, którą poznałem, tak jak wam mówię, przez moje nagrania. Bo okazało się, że Krysia akurat wtedy, gdy my byliśmy na tych naszych wojażach, jest w Zakopanem. Czyli była od nas o 20 km, my koło Zakopanego, 20 km od nas, więc jak można było nie przyjechać? Czyli ona trafiła w czas, gdzie z Francji przybyła do Polski, jest w tym swoim mieszkaniu w Zakopanem. My jesteśmy przez przypadek zupełny obok tego Zakopanego w rejonie. My przyjeżdżamy do niej, a ona mówi mi tak, że słuchaj Sławek, bo ja opowiadałem ci kiedyś o pewnych rzeczach, które zostały po moim tacie, a których prawdopodobnie muzeum nie zechce. I muzeum pewnych rzeczy nie chciało. I zostałem wczoraj obdarowany spuścizną po właśnie panu fotografie, po panu Romanie Serafinie. I jestem szczęśliwym posiadaczem. Pokażę wam zaraz, co dostałem. Nie wszystko wam pokażę. Pokażę wam część tylko, bo dostałem więcej tych rzeczy. Mianowicie dostałem osobisty aparat fotograficzny pana Romana. Proszę, zobaczcie.
Tego muzeum nie chciało. Tutaj z tyłu są jego nawet inicjały napisane z tyłu na aparacie. Tak, dobrze widzicie. Dostałem osobisty aparat, którym były fotografowane te zdjęcia. Nie wiem, dlaczego muzeum tego nie chciało, bo podobno muzeum ma takie aparaty. Takie ma, ale nie te. Dostałem aparat jeszcze z czasów początków II wojny światowej, również którym fotografował pan Roman. Dostałem do tego jeszcze wyposażenie, wiecie, w formie obiektywów różnych. Poszło to wszystko w moje ręce. W moje i mam jeszcze się podzielić tym z moim synem, który również zajmuje się fotografią i filmem. I tak się właśnie stanie. Bardzo dziękuję Ci, Krysiu, za spuściznę po Twoim tacie. Trafiło to w dobre ręce i będzie to wykorzystane. Aparat trzeba będzie przesmarować, rozebrać, dać do konserwacji, żeby przywrócić im, bo to od 92 roku nie wiadomo, czy były używane i czy były nimi fotografowane, więc nieraz tam, wiecie, te smary trzeba od nowa uruchomić. Dostałem też parę innych rzeczy, między innymi pokazałem Wam tutaj te zdjęcia w tej książce. A zacząłem od powiedzenia Wam o Adamie Marczyńskim, bo okazuje się, że Krysia skończyła ten sam wydział na Akademii Sztuk Pięknych co ja, tylko wcześniej. Więc jesteśmy jak gdyby koleżeństwem epokowym, które wymieniło się epokami po tej samej akademii, po tym samym wydziale. Mieliśmy do czynienia jeszcze z tymi samymi niektórymi wykładowcami, którzy uczyli i mnie, i Krysię. Natomiast Krysię uczył, malarstwa uczył Adam Marczyński. Krysia mi wczoraj mówi, że ona miała do czynienia z malarstwem właśnie pana profesora Adama Marczyńskiego, nie? Który leży na tym samym cmentarzu, gdzie mój nauczyciel. Akurat zacząłem właśnie od tyłu, bo lubię zaczynać od tyłu. Ale okazuje się, że opowieść moja tyczy się dalej. Co mają te aparaty, co ma to wszystko wspólnego z tym rysunkiem. Już zmierzam do celu. Mam niewiele czasu, bo to troszkę mi się rozciąga, ale lubię. Lubię, bo kawa jeszcze nie wystygła. Drążę to tak, żeby wam pokazać całą otoczkę tych dziwnych rzeczy, żeby wyłapać pewien szczegół. Wczoraj jesteśmy u Krysi, pijemy kawę. Już jest wieczór i Krysia mówi, że mam jeszcze dla ciebie, Sławek mówi coś takiego, co... Bo mówiłeś, że jesteś z Nowej Huty. Ja mówię tak, bo pochodzę z Nowej Huty. I Krysia miała siostrę, Halinkę. Halinka była prawą ręką swojego taty w zakładzie fotograficznym. Rysowała, malowała też, ale głównie fotografowała. Zajmowała się fotografią. I dostałem w prezencie zdjęcie z Nowej Huty. Zdjęcie autorstwa siostry Krysi, czyli Halinki. Słuchajcie, Halinki Serafin. I od tego zdjęcia wczoraj się zaczęłam, praktycznie zaczynam moją opowieść, mój powrót do przeszłości. Pokażę wam coś. To jest to zdjęcie.
Prawda? Teraz przyjrzyjcie się wyraźnie. Jeżeli jesteście z Nowej Huty, będziecie wiedzieć, co przedstawia to zdjęcie. Tu nie chodzi o przedstawianie, tu jest, zobaczcie, jaka jest kompozycja tego zdjęcia. Tu chodzi o kompozycję tego zdjęcia. Mnie zmroziło. Ja pokażę wam to zdjęcie tutaj. Niech ono tutaj sobie nam... To jest zdjęcie na płycie. To jest płyta taka specjalna, lekka płyta. Ona ma tutaj łóżko do zawieszenia, bo to jest oryginalne zdjęcie, gdzie pani Halinka, jako młoda osoba w latach 70., czyli w czasie, gdy ja byłem dzieckiem, za to zdjęcie zdobyła pierwszą nagrodę w jednym z konkursów międzynarodowych. To zdjęcie na odwrocie, tu jest podpisane jeszcze na dole przez panią Halinkę, jest jej autograf tutaj w narożniku. Ono było za granicą na konkursie i ono zdobyło pierwszą nagrodę jako reprezentantka Polski. To zdjęcie. O, tam jest jej nazwa, tytuł tego zdjęcia. I ja to zdjęcie dostałem. Zdjęcie z kościoła, z Nowej Huty, kościół Arki Pana, wnętrze kościoła Arki Pana, z mojego dzieciństwa, które zapamiętałem. Tam, gdzie szlifowano mnie religijnie. Niedaleko w sumie, no bo wiecie, Nowa Huta, no trzeba by było może ze 2-3 kilometry do miejsca, gdzie były rozmowy z ojcem Pio w Nowej Hucie. Ja tam, wokół tego kościoła, tam było moje dzieciństwo. Pierwsze, potem w inny rejon Nowej Huty. I słuchajcie, do celu. Pokażę wam teraz zbliżenie, bo to zdjęcie ma w sobie jedną dla mnie tajemnicę, którą wam powiem, i drugą tajemnicę, którą w dzisiejszym nagraniu wam jeszcze nie zdradzę. Ale jeżeli byliście w kościele w Arce, to przyjrzyjcie się na to zdjęcie, co w nim jest dziwnego. Dziś pokażę wam to, co się wiąże ze mną, a potem wam pokażę sprawę bardzo dziwną i tajemniczą związaną z tym zdjęciem. Przyjrzyjcie się na ten element. Widzicie to? A teraz zobaczcie to, co jest, co narysowałem. Widzicie to? Zobaczcie, jeszcze raz. To jest tabernakulum. Tu jest ołtarz. To jest tabernakulum. A tutaj jest światełko, które zawsze świeciło na czerwono. To jest to, co narysowałem wam, tą żaróweczkę tutaj świecącą. To tabernakulum wygląda jak księżyc, jak zespawany księżyc, jak kapsuła obtopieniowa. Tam jest okienko, to się otwiera, tam są wszystkie te święte rzeczy, które, wiecie, używane są podczas Eucharystii. I tu są te orbitale krążących wszystkich tych w kosmosie. To jest kosmiczne tabernakulum.
I ja wczoraj, jak dostałem to zdjęcie w prezencie, uświadomiłem sobie, że ja ciągle kręcę się koło mojego świata dzieciństwa. Ciągle do tego wracam. Gdzieś tam jest coś, co powoduje jakąś na mnie albo rysę, albo jakiś problem nierozwiązany, albo coś, z czym się utożsamiam, nawet gdybym nie chciał. Ja ciągle wracam w tych fakturach moich obrazów. To są faktury tego tabernakulum nieuświadomionego z mojego dzieciństwa. Wiecie, i wczoraj, gdy to do mnie dotarło, gdy przypomniałem sobie to tabernakulum, na które patrzyłem, przed którym się modliłem, hołdy składałem, zrozumiałem, jak oni mi to wryli, jak oni zryli mi beret do cna. I dotarło do mnie, czy jest w ogóle możliwe wyrwanie się z tego. Czy jest możliwe popatrzenie na świat oczami takiego nieskażonego dziecka, takiego normalnego człowieka, bez ideologii, bez podtekstów, bez kontekstu, bez tej całej otoczki tego wszystkiego, bez tej czapki nałożonej na niego, żeby zobaczyć ten świat taki, jaki on naprawdę jest. Czy to jest w ogóle możliwe? Bo po tym wczorajszym, po tym prezencie dostałem, jakby mnie ktoś szczelił w łeb. Rozumiecie? Wydawało mi się, że moje obrazy, moja twórczość to jest oderwanie się od tego wszystkiego, że to jest coś, co ja idę w jakiś inny świat, który ja sobie wyobrażam, gdzie ja go konstruuję, ja go buduję. A okazało się, że ja się kręcę w kółko, jak te moje wiry. Wróciłem do moich korzeni i bazgrolę to samo, co kiedyś mi tam do łba jako dziecku zaszczepili. Tak to wygląda. Jeśli tak to wygląda u mnie, to sobie teraz wyobraźcie wy, którzy to oglądacie. Czy u was nie jest podobny mechanizm? Wydaje się wam, że jesteście już dorośli, idziecie własną drogą, a tu nagle okazuje się, że jakieś elementy, które próbujecie zepchnąć, które próbujecie wyprzeć, wypływają wam w innym miejscu. Naciskacie tu, żeby nie wyszło, a ono wyłazi tam, wyłazi tam, wyłazi jeszcze gdzie indziej. No tak jak u mnie wylazło przez obraz. Ja akurat miałem szczęśliwe dzieciństwo, ale gdybym ja miał nieszczęśliwe dzieciństwo, to byłoby to samo, co u Goi i u innych twórców, którzy całe życie epatowali tym, co ich boli, tym, co ich tam kiedyś zraniło, co ich skiereszowało. No ale czy da się z tego wyzwolić? Czy da się to odsunąć? No ja problemu nie mam, bo ja nie muszę tego odsuwać. Mogę to zostawić. Nie wiem, co ja z tym jeszcze zrobię, ale sama świadomość, że coś takiego istnieje, no mnie To nie jest przerażenie, że ja się tym przeraziłem, ale byłem, jestem jeszcze w takim szoku zdziwienia. Jakim cudem to wszystko tak w człowieku może głęboko, głęboko siedzieć? Jak oni mogli to tak zainstalować? A mogli, bo zrobili, bo to tak jest. I druga rzecz, jeszcze teraz troszkę się mówi, a może wam dzisiaj to jeszcze powiem, w sumie co mi szkodzi, zrobimy dłuższe troszkę nagranie. Druga tajemnica tego obrazu. Nawet Krysia nie zna tej tajemnicy obrazu drugiej. Krysia, która mi wczoraj ten obraz dała. Do mnie dopiero dzisiaj to dotarło. Wczoraj wiedziałem, że coś tu jest nie tak z tym zdjęciem. Coś jest nie tak. A mianowicie, co jest nie tak? To jest zdjęcie zrobione z dwóch perspektyw. Z dwóch miejsc. Na jednym zdjęciu są dwa widoki, dwie perspektywy. To zdjęcie jest kolażem. Dobrze słyszycie? W tym kościele nie ma takiej możliwości, żeby patrząc na ołtarz widzieć tabernakulum, bo tabernakulum jest po przeciwnej stronie. W oryginale, gdy patrzycie lekko w dół, będziecie w tym kościele, patrzycie lekko w dół, jest po przeciwnej stronie. Więc jest zmiana, więc autorka tego zdjęcia świadomie zmieniła, świadomie odwróciła negatyw. To samo jest z krzyżem. Gdy jesteście i patrzycie na układ tutaj ołtarza i tabernakulum, krzyż z Chrystusem jest po lewej stronie. Ale co jest jeszcze interesujące tutaj, jak jesteście i wiecie, znacie budowę tego kościoła, tej Arki Pana. W środku jesteście w arce, czyli arka jest, tu jest podwozie tej arki pływającego tego okrętu. I okręt ten pływającej arki, która ocalała po katastrofie, po powodzi, która zmasakrowała, która zmiotła ludzkość, jej maszt tej arki jest krzyżem. Oczywiście teraz zainstalowano tam, wiecie, przekaźniki, nie? Bo teraz instalują przekaźniki do przesyłu internetowego, więc posługują się krzyżami, żeby pornolstwo i wszystkie syfy, cały syf świata przez ten krzyż transferować. Oni wiedzą, ale z tego są pieniądze. To im nie przeszkadza. Mnie to przeszkadza i to mnie to raziło. Że zarabia się na krzyżu, na Chrystusie, na konstrukcji, nawet na architekturze. Na wszystkim, gdzie się da zarobić, zarabiają. Od tego są specami. I teraz tak, ten krzyż, ten maszt tej Arki Pana, on jest za plecami Chrystusa. Chrystus nie jest przybity do krzyża. On jest to, co tutaj widzicie, to nie jest krzyż. To jest antresola, na którą można wejść od tyłu i tu od tyłu powinny być jeszcze, jakbyśmy widzieli, organy. Tych organów nie ma, bo to jest widok na wschodnią stronę, na wschód.
I teraz tak, krzyż, ten wielki maszt jest za plecami Chrystusa, ale w oddaleniu mniej więcej w tym miejscu. Ja sobie to wczoraj uświadomiłem. Byłem w tym kościele setki razy i nie przyszło mi do głowy, że ten Chrystus jest przybity do tego masztu, tego okrętu. Rozumiecie zamysł? Genialność zamysłu architekta, który projektował tą budowlę. Tego się nie widzi. Więc są jakby dwa krzyże. Jeden to jest to T na tym tau, bo to jest jeden wspornik i antresola z ludźmi jest tym krzyżem niby. Ale prawdziwym krzyżem to jest maszt, który popycha, bo ten krzyż, maszt, który pcha tą łódź, która ocaliła ludzkość. Wymowa tego. Myślicie, że ktoś z tych księży zdaje sobie sprawę, tam pracujących w tym, z wymiaru tej budowli? Wzięli i wsadzili tam nadajniki. Kasiora ma lecieć. Barany mają być przysposobione. Ktoś, kto to projektował, był człowiekiem głęboko wierzącym, głęboko ufającym i mającym niesamowitą wiedzę. I ja sobie to wczoraj uświadomiłem, a dzisiaj tak dobitnie, że jest to fotomontaż, jest to kolaż. Powiem wam, jak się nazywa, bo tutaj jest polska nalepka jeszcze z wystawy. Przeczytam wam tytuł tego obrazu. K svetlu. W stronę światła. Ku światłu. I zobaczcie, to, co jest pod łodzią, te okna, ten optymizm, ten uśmiech, który tutaj jest. Pamiętacie ten mój wcześniejszy obraz, ten uśmieszek, gdzie te planety układały się w ten uśmieszek. Ten Chrystus patrzący na to światło, w stronę światła, oświetlony. I jeszcze ciekawostkę wam do tego podam. Autorem tej rzeźby jest profesor Chromy. A jego córka chodziła ze mną do liceum. Ja ją znałem, ona pewnie mnie nie kojarzy. W każdym razie była w klasie prawie równoległej, bo ona była w klasie wystawienniczej, ja byłem w klasie konserwacji rzeźby. I tak się to, widzicie, jeszcze złożyło dodatkowo, nie? No i tak, i tyle na dzisiaj. Życzę wam pięknego dnia, mądrych wyborów i mam nadzieję, że jutro też coś przygotuję, coś wam fajnego nagram. Mam nadzieję, że nie zanudziłem was dzisiaj, bo ja to czuję, że dzisiejsze nagranie było dosyć, dosyć fajne, a wprawdzie nie czytałem tekstu pana doktora, ale czasem jest tak, że nie muszę czytać tekstu pana doktora. Pan doktor przewija się w tle. Zresztą widzicie książkę pana doktora i pana Tomasza. Odsyłam serdecznie i polecam tą książkę dla wszystkich chętnych. Ale żebyście nie myśleli, że was nagabuję do tego. Nie, ja tylko sugeruję. Sugeruję. Tam jest wiedza, tam jest mądrość, tam jest przeżycie i tam jest zdrowie. Zdrowie i szczęście wasze i waszych najbliższych. Wyborów dokonujecie tylko wy. Tylko wy.
I nie dajcie sobie wcisnąć do głowy ani tego, co ja tutaj, czym ja epatuję, tylko wybierajcie własną drogę, bo będziecie odpowiadać przed samym sobą i odpowiadacie z własnych wyborów, a nie, że ktoś wam coś polecił, ktoś wam coś powiedział. Nie, to są wszystko wasze wybory. Tak jak te obrazy, które ja maluję, to są moje wybory. Wprawdzie do tej pory nie były do końca uświadomione, teraz już są. Ja po prostu mam przed oczyma to wryte tabernakulum, które gdzieś tam, czyli mógłbym teraz wam powiedzieć, że moje obrazy są obrazami sakralnymi, nieuświadomionymi. Tak by to wyglądało. Zacząłem malować święte obrazy, nie wiedząc, że maluję święte obrazy. No i co? Miłego dnia, cześć.